Hej, a robimy kolejne zadanie z cyklu, zadanie z słupów ogłoszeniowych o Assassin's Creed Odyssey Game Plus w Beocji. Sobie właśnie lecimy do takiego kolejnego zadania. Jest ono <clears throat> turkusowe, czy jakikolwiek to jest kolor. Zatem oznacza, że będzie to zadanie morskie niestety. Zadanie okolicy, proszę bardzo, porozmawiaj z kobietą. A jesteśmy gdzie? Spójrzcie. Beocja. Jesteśmy tu. Zatem zaraz pewnie trzeba będzie wsiąść na statek. Okręt.
You left a note on the board. What's going on?
The Athenians defeated the soldiers and killed most of the men, but they are fools if they think they are safe now.
What are you planning?
Spartan women are not like weak Athenian women. We have money and property and rage. I will use all to strike at their commanders, soldiers, and fleet.
So I have to sink the Athenian fleet.
All the boats must be sunk. Every last one.
Dobrze, dobrze.
I'll help you.
Z trzy pewnie muszę zniszczyć przez pięć.
Good. Please be quick.
May the fates be on your side.
Pięć. Spartańskie statki w całej Grecji, no tam już niech tam będzie. Wsiądmy. Wsio, wsiądmy. Które te tereny są w ogóle? Tu jest coś. To ten region jest przez Ateńczyków kontrolowany. A gdzie jest nasza Andres statek w ogóle? Tak w ogóle to gdzie jest nasz statek? Mm, hmm, hmm, hmm. Skupiłem go, skupiłem. Hmm. Tu mam zadań. Na tej wyspie widzę, że przez chwilę byłem nawet. Dlaczego? Tara. Gitara. Jeszcze tam popłynę niedługo w takim razie. Skoro tak zrobiłem. A, tu mam Andrastę. Ale to też jest czerwone. No i co? No i to, że dobrze było gdzieś się przenieść, gdzie jest dużo niebieskiego. To jest czerwone. Nieźle Spartanie opanowali.
Argolida, no to dobra, może tu. Jest tu port w ogóle? Tu aż. Aż tu. A tu? Też nie widzę. Może tu? O, tu jest. To jest niebieskie? Nie, też jest czerwone, no. Tu jest czerwone, matko. To jest czerwone. Bez kitu. Niewiele co niebieskiego zostało. No, Argolida, ale port jest dopiero tu. Dobra, dam radę. Dam radę jakoś. O, ateńskie statki. Muszę tylko dorwać naszą Andrestę. W jakimś porcie. Jest port. Okej. Sport jest sport. Łamę. Chodź, Andresta, chodź do nas, chodź, pomożesz nam wykonać zadanie morskie. Okidoki. Nie w tą momencie. Tu jest nasz mostek. To działa.
Ready the oars! Full speed!
Pierwszy, drugi.
Fight them for all your worth! Slow the rowers!
Strzelajcie, kurna.
Archers, get ready! Slow down! Attack! Throw spear! Get ready to fire!
Kończmy go. Okej. Kończymy się z
We fought a good fight. Not for the last time, I'm sure.
Tak, na pewno nie ostatni raz. Proszę, staranujmy go. Aha, przepołowiłem go chyba. A, przepołowiłem go. Dobra. Jednego e, ateńskiego, ateńskiego statka mam z głowy.
Rowing speed!
Dwa mniejsze.
Everyone to your position!
Palmy je oba naraz. Dobra. Dwa statki naraz jeszcze. Dobra, jeden. Dobra. Okej. Zakręcamy, bo to już z tyłu widzę następne, czyli już mamy trzy. Jeszcze tylko dwa. Słuchajcie, no wiedziałem, że tak sprawnie to pójdzie.
Lower the oars! Get your weapons ready! Lower!
Jest trochę.
Speed up! Let's move!
Też to zrobimy analogowo. Hm.
Salvage nearby!
Dobra, próbuję coś tam robić, tak? Ale, ale. Okej. Już tylko jeden został, to cały czas rośnie niestety poszukiwanie mnie przez najemnika. Wrócenie zaraz dojdzie do drugiego najemnika, jak pewnie rozwalają następny okręt, ale wtedy sobie może wykupię anulowanie. No i tam są okręty. Nawet dwa. Wolałbym jeden.
I see salvage!
Dobrze. Wezmę sobie procent tego mniejszego. Może to się zrobić tak, żeby mógł okres mniejszy. Żeby robić szybko.
Czekaj. Aaaa. Nie udało mi się uniknąć walki z nim, ale skoro mi się podstawił, na tyle, że nie zyskałem na e, taranowanie. Ale cała reszta. Myślę, że myślę, że mi uciekniesz. No i dobra. Mamy wrócić do pobudki. Takie dostaliśmy rozkazy. Ale już natychmiast od razu spłacam najemnika. Jeżeli mogę się przenieść, to się chętnie przeniosę. Okay. Okej.
Back already? Did you destroy them all?
Oczywiście.
It would be hard to piece them back together.
You've earned your payment, Misthios.
Dzięki.
Here, this is for you.
I could use someone with your skills.
Nie wydaje mi się, że mi się podobała.
Would you consider joining my crew?
I'm not one for adventure, Misthios. I've put down roots here.
You'd have loved Varnavas. But fine.
Okej. Zadanie ukończone.
Ukefelotniskin.
Wściekłość Spartanina. Co teraz? Widziałem wśród zadań jeszcze jedno. W kategorii świat. To. Mianowicie, to też jest ze słupa. Mam się tutaj porozmawiać z ateńskim żołnierzem, tylko no, kawałek mam do tego miejsca.
To dodatek. To jest w Megaris. A, przecież ja Megaris robiłem. W całości, a nie zrobiłem tego. No nieźle. O tak odpuściłem? Megaris? Jestem pewien, że zaliczałem całe. No nic. Pomyliłem się. <laughs> Myślałem, że to część Beocji. To nie jest część Beocji. Dobra. Zróbmy tak, że płynę statkiem. Może będzie szybciej niż... O, chociaż to jest siedemset metrów. Tylko że pewnie siedemset metrów na wprost, a nie naokoło. Czy tam nie wiem. Nie, pewnie tak. Nie. Nie. Powiedziałem nie. Też nie. Uuu. Dobrze, że nie zabolało na śmierć. Czy tu jest łódka? Łódkę bym sobie skrócił nieco. Dobra. Przekonałeś. Jacek. <clears throat> Wart śmierci. Takie zadanie. O, skąd tu tyle czerwieni? Ktoś tam kogoś zjadł? Żeby tam były rekinki? Niewykluczone. Okej. Dopływamy. Otóż czeka. Dobra, zanim pójdę, to wezmę to zabiję, bo przecież nie da mi spokoju, a może źle wpłynąć na rozmowę. Może cię utopić. To jest ten naładowany atak. Dobra. Ja chcę zmienić broń na to właśnie. <coughs> Porozmawiajmy.
No, no chodź, no chodź.
You left a note on the board. What's happened?
The local Spartan commander enjoys figs with honey. I'd like to send him some, but he can't know they're from me.
Why are you sending him a snack?
Not a snack. His last meal.
<laughs> Zatrudnię trochę.
You want me to deliver it to the Spartan commander?
Exactly. It must arrive without a scratch.
I'm in.
Good. I need it done fast and quietly.
I should get going.
dwieście metrów. Mamy łódkę. O, tak, tak, zrobisz sobie mięśnia. Zapiszę to, bo to nie miałem tego zadania, znaczy nie przypominam sobie. Nie wiem, jak to się potoczy dalej.
This is for you.
Thank you, Misthios. Please, take this.
Okej. No wszystko w takim razie. Dwa zadania zrobione. Zapraszam na kolejny odcinek.